W dobie pandemii COVID dziewiętnaście, która tak szybko rozprzestrzeniła się na cały świat, środki ochrony osobistej, takie jak maseczki, stały się dla nas przedmiotami codziennego użytku. W produktach tych trudno pogodzić wysoką skuteczność filtrowania mikroorganizmów patogennych ze swobodą oddychania. Dodatkowo, ze względu na ogromne zużycie maseczek w ostatnim czasie, pojawił się problem ich utylizacji i biodegradowalności. Nasz zespół postanowił stworzyć w pełni biodegradowalne, przeciwbakteryjne i przeciwwirusowe filtry na bazie celulozy bakteryjnej. Celuloza bakteryjna to biopolimer produkowany przez niepatogenne bakterie naturalnie występujące w środowisku. Ze względu na swoje unikalne właściwości, takie jak nietoksyczność, biodegradowalność, czystość chemiczna i biologiczna, znajduje ona zastosowanie w medycynie oraz wielu gałęziach przemysłu. Koszty biosyntezy tego biopolimeru są związane przede wszystkim z pożywką hodowlaną. Koszty te udało nam się znacząco obniżyć poprzez zastosowanie ekologicznego, pełnowartościowego medium z soku z bulw ziemniaka, który jest również odpadem przemysłu skrobiowego. W pierwszym etapie procesu produkcji naszego materiału filtrującego rozdrabiamy celulozę bakteryjną, otrzymując w ten sposób pulpę celulozową. Następnym etapem jest sterylizacja, zamrażanie, a następnie liofilizacja, czyli suszenie w warunkach wysokiej próżni i niskiej temperatury. Opracowany przez nas proces produkcji pozwala na uzyskanie materiału filtrującego o dowolnym kształcie i rozmiarze. Cała procedura została zoptymalizowana w oparciu o pomiary oporów oddechowych tak, by otrzymać jak najbardziej optymalne wartości, porównywalne z tymi w maseczkach certyfikowanych. Uzyskany filtr celulozowy jest następnie poddawany działaniu plazmy argonowej w specjalnym generatorze. Proces ten polega na bombardowaniu jonami argonu naszej celulozy, której powierzchnia jest bardzo podatna na różnego rodzaju modyfikacje, zarówno fizyczne, jak i chemiczne. Kolejnym etapem naszych badań realizowanych w ramach projektu było potwierdzenie właściwości przeciwdrobnoustrojowych filtrów na bazie celulozy bakteryjnej. Wyniki naszych badań potwierdziły silne właściwości przeciwbakteryjne i przeciwwirusowe. Potwierdziliśmy również skuteczność procesu filtracji naszego materiału oraz stabilność modyfikacji z wykorzystaniem plazmy argonowej. Co więcej, nasz filtr celulozowy nie wykazuje toksyczności względem komórek ssaczych. Materiał ten może być stosowany zarówno jako cała powierzchnia filtrująca, jak również wymienny filtr w różnych typach maseczek. Docelowo planujemy również wyprodukować w pełni biodegradowalną oprawę maseczki na drukarce trzy D. Obiecujące wyniki badań oraz znaczne obniżenie kosztu filtra na bazie celulozy bakteryjnej dają nadzieję na stworzenie wartościowego produktu, który ochroni nas w tych trudnych czasach pandemii.